Siemano widzowie, ostatnie tygodnie były dosyć dynamiczne, a to za sprawą tego, że postanowiłem nareszcie przysiąść do serialu Arcane, który był mi polecany już naprawdę długi czas i tutaj będę szczery, powodem, dla którego nie oglądałem owej produkcji, jest powiązanie z jakże kochaną przez nas wszystkich grą League of Legends. Jednak po obejrzeniu obu sezonów absolutnie żałuję, że wcześniej nie zasiadłem do tego dzieła, które pochłonęło mój umysł na naprawdę długie godziny. A postacią, która zwłaszcza wryła mi się w głowie najbardziej, jest bohater dzisiejszego odcinka, czyli Ekko, którego to krótkiej analizy postanowiłem podjąć się właśnie w tym materiale, tak więc lećmy z tematem. Ekko, chłopiec urodzony i wychowany w Zaun, zniszczonym, pełnym dymu i biedy dolnym mieście. Był świadkiem nierówności społecznych i brutalności otaczającego świata już od najmłodszych lat. Jego dzieciństwo wypełniały chwile radości z przyjaciółmi, takimi jak Vi, Powder, Milo i Claggor, ale również poczucie bezradności wobec nieustannych konfliktów między Zaun a Piltover. Jego bystrość i ciekawość były zauważalne już od najmłodszych lat, szczególnie w sklepie Benzo, gdzie Ekko pracował jako chłopiec na posyłki. Dzięki podsłuchiwaniu rozmów dorosłych zbudował sobie podstawy swojej wiedzy o polityce Zaun oraz transakcjach, które kształtowały rzeczywistość jego miasta. W dzieciństwie Vi stała się dla niego tak naprawdę wzorem do naśladowania, uczyła go walki i pokazywała, jak radzić sobie w brutalnym świecie. Z kolei jego relacja z Powder była pełna dziecięcej naiwności, zabawy i poczucia wspólnoty. Jednak wydarzenia z pierwszego sezonu Arcane stanowiły punkt zwrotny w jego życiu. Jego młodzieńcza beztroska została brutalnie przerwana przez śmierć Benzo, porwanie Vandera i zdradę, jakiej doświadczył od swojej być może najlepszej przyjaciółki Powder, która od tego momentu nazywała się już Jinx. Ekko odegrał kluczową rolę jako świadek rozmowy między Benzo a Vanderem o ich umowie z Piltover, a także jako osoba, która przekazała tę wiedzę Vi. Jego odwaga i inteligencja pozwoliły mu przetrwać chaos, jaki zapanował po eksplozji w fabryce Silco. Mimo poczucia osamotnienia, gdy tak naprawdę jego wszyscy przyjaciele zniknęli, Ekko nie poddał się i zaczął działać na rzecz lepszej przyszłości. Tutaj też wkraczamy na rejony założenia Firelights, czyli na polskie tych, powiedzmy, świetlików w wolnym tłumaczeniu. Było to dowodem dojrzewania Ekko. Z grupy dzieci ocalałych w brutalnej rzeczywistości Zaun utworzył on niejako ruch oporu, który walczył przeciwko dystrybucji Shimmera przez Silco. Firelights z bazą ukrytą w okolicy jedynego drzewa w Zaun stali się symbolem nadziei na lepszą przyszłość. Ekko wykazał się tutaj niezwykłą empatią, kierując swoje działania ku pomocy ofiarom uzależnienia od Shimmera. Jednocześnie jego wynalazczość i zdolności bojowe czyniły go liderem o wielu talentach. Spotkanie z Vi w późniejszych odcinkach pierwszego sezonu pokazało, że pomimo wszystkich trudności Ekko wciąż ma w sobie emocjonalne pokłady człowieczeństwa, które pozwalają mu okazywać wrażliwość oraz współczucie. Ekko przeszedł naprawdę ogromną metamorfozę. Z beztroskiego chłopca pełnego energii i entuzjazmu stał się poważnym liderem, dla którego moralne wybory są wręcz priorytetem. Choć często zachowuje chłodny dystans wobec obcych, jego serce jest pełne współczucia dla mieszkańców Zaun. Jego interakcje z Caitlyn w pierwszym sezonie pokazały jego stronniczość wobec mieszkańców Piltover, ale także zdolność do zmiany zdania, gdy napotkał na swojej drodze Heimerdingera. To pokazuje, że Ekko nie jest uprzedzony, on po prostu jest głęboko lojalny wobec swojego miasta oraz ludzi. W drugim natomiast sezonie można powiedzieć, że Ekko znalazł się w centrum konfliktu między Zaun a Piltover. Jego rola jako lidera Firelight została rozwinięta, a jego wynalazki, w tym zaawansowane technologicznie urządzenia do walki, jak na przykład ta latająca deska, odegrały kluczową rolę w starciach. Najbardziej jednak poruszające były jego interakcje z Jinx, dawną przyjaciółką, która stała się jego antagonistką. Walka z Jinx była dla Ekko zarówno fizycznym, jak i emocjonalnym wyzwaniem. Musiał stawić czoła przeszłości, którą próbował zostawić za sobą. Kulminacyjny moment drugiego sezonu ukazuje Ekko jako lidera gotowego poświęcić osobiste szczęście dla dobra swojego miasta. Decyzja o opuszczeniu alternatywnego świata, gdzie mógł żyć w idealnej rzeczywistości, była symbolem jego determinacji i siły moralnej. Ponadto odegrał tak naprawdę kluczową rolę w pogodzeniu Viktora i Jayce'a, zakończając trwający przez cały cykl serialu konflikt oraz ratując świat przed mogłoby się zdawać nieuniknioną ewolucją. Jednak nawet pomimo stania się tym cichym bohaterem, cały czas odczuwał skutki przeniesienia się do innego świata, którego przecież sam starał się niejako wykreować. Ta wizja utopii, w której każdy żyje, a on wiedzie szczęśliwe życie z Powder u jego boku, była zbyt przytłaczająca, czego dowodem jest scena, kiedy siedzi dokładnie w tym samym miejscu, w którym rozeszły się jego drogi z tamtejszą Powder. Heimerdinger w opowieści Ekko jest postacią, która pojawia się tak naprawdę dosyć spontanicznie, aczkolwiek na przestrzeni tak naprawdę paru odcinków stał się on dla Ekko swoistym mentorem oraz, co ważne, przyjacielem. Widzimy to w siódmym odcinku, gdzie to byliśmy świadkami tego, jak Heimerdinger poświęcił się niejako dla dobra Ekko. Chłopca, który był niedostrzegalną na pierwszy rzut oka nadzieją ludzkości. Można powiedzieć, że był niczym ziarno, z którego zrodzi się nowe drzewo, co symbolicznie odnosi się do podziemia oraz ich populacji, która od lat walczy o lepsze jutro. Podsumowując więc tą analizę, Ekko jako postać z Arcane symbolizuje czas zarówno w sposób literalny poprzez swoje technologie i wynalazki, jak i sposób głębszy, jako metafora ciągłej walki o lepsze jutro w świecie naznaczonym bólem oraz chaosem. Jego filozofia jest zakorzeniona w idei odkupienia oraz wierze, że nawet najbardziej złamane rzeczywistości można naprawić, pod warunkiem, że wyciąga się lekcje z przeszłości.